Jak wiesz, w wielu obiektach przemysłowych i użyteczności publicznej zachodzi potrzeba magazynowania wody. Czy wiesz, że w przypadku ograniczeń konstrukcyjnych lub lokalizacyjnych możesz zrealizować ten cel wewnątrz budynku? I nie chodzi tu wcale o bufor 1 czy 2 metrów sześciennych wody, a znacznie, znacznie większy. Jeśli na co dzień projektujesz instalacje sanitarne i przeciwpożarowe lub dotyczy Cię temat magazynowania wody w zbiornikach, zapraszam Cię do wysłuchania odcinka. Po co magazynuje się wodę w większych ilościach? Są to na ogół potrzeby związane z gromadzeniem wody do celów przeciwpożarowych, zapewnieniem wody pitnej zgodnie z rozporządzeniem, na przykład w placówkach medycznych, czy też retencjonowaniem wód opadowych. W zakładach przemysłowych zachodzi także potrzeba zapewnienia odpowiedniego zapasu wody do celów produkcyjnych lub zagospodarowanie wody z procesów technologicznych. W centrach miast, chociaż tak naprawdę nie tylko, często z uwagi na istniejącą infrastrukturę nie jest możliwa budowa zbiorników naziemnych lub wiązałaby się ona z dużo większymi kosztami i czasem realizacji, w który wchodziłoby na przykład uzyskanie odpowiednich pozwoleń. Czy zgodzisz się ze mną? Z kolei ze względu na istniejące sieci ciepłownicze lub inne podziemne instalacje czy rurociągi nie ma możliwości budowy zbiornika podziemnego. Jeśli spotkałeś się z podobnymi sytuacjami lub mierzysz się z jakimś wyzwaniem projektowym, daj znać w komentarzu. Wtedy do budowy zbiornika pozostaje więc wnętrze danego obiektu. To z kolei często ma pewne uwarunkowania konstrukcyjne, które uniemożliwiają wniesienie zbiornika w całości. Umówmy się, nawet jeśli przykładowo szpital posiada nieużytkowane pomieszczenie, to na ogół znajduje się ono w najniższych kondygnacjach budynku. Jeśli jest to piwnica, to dojście do niej przeważnie jest możliwe przez wąskie korytarze, drzwi, przejścia, schody itd. Takich przykładów budynków, gdzie w grę wchodzi tylko i wyłącznie budowa zbiornika na miejscu z pojedynczych modułów jest naprawdę sporo. Są to poza szpitalami biurowce, różnego rodzaju ośrodki zdrowia, takie jak na przykład hospicja, uzdrowiska czy sanatoria, Hotele, pensjonaty, szkoły czy nawet obiekty sakralne. Zdarzyła się nam taka realizacja w schronisku górskim położonym na wysokości 1670 metrów nad poziomem morza. Aby dotrzeć na miejsce, ekipa realizująca montaż zbiornika musiała się zmierzyć z pieszą wędrówką jeszcze przed otwarciem szlaku. Jaki z tego wniosek? Projektanci muszą być naprawdę dobrzy w Tetris, żeby zmieścić zbiorniki w ciasnych pomieszczeniach, a wykonawcy muszą być w dobrej formie, by poradzić sobie z realizacją w trudnych warunkach. Wiesz już, gdzie znajdują zastosowanie zbiorniki z płyt modułowych. Pora więc odpowiedzieć na pytanie, jakie w praktyce niosą korzyści, a przede wszystkim, czy są one wytrzymałe i bezpieczne. Mógłbym tutaj odpowiedzieć wprost jednym słowem. Tak. Przejdę jednak przez najważniejsze cechy, o których warto pamiętać podczas na przykład rozmów z klientem czy rozważania takiego rozwiązania. Zacznijmy od aspektów związanych z bezpieczeństwem. Przy magazynowaniu wody użytkownikom zawsze zależy na zachowaniu najwyższych standardów higienicznych. W przypadku zbiorników modułowych z tworzywa, które charakteryzuje się izolacyjnością cieplną na poziomie 1,7 W na metr kwadratowy Kelvin, ograniczone jest nagrzewanie się wody. To z kolei eliminuje rozwój i namnażanie bakterii, np. typu Legionella. Sam materiał posiada atesty Państwowego Zakładu Higieny, dzięki czemu bez obaw może być stosowany do konstrukcji magazynów wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi, czy wody przeznaczonej do kontaktu z żywnością. Zaletą wynikającą z zastosowania zbiorników typu Amargo Tank Multipower jest oczywiście możliwość pracy z instalacjami przeciwpożarowymi. Dzięki strukturze materiału i możliwościom łatwego utrzymania czystości wody, ryzyko zanieczyszczeń wtórnych elementów instalacji czy wnikania brudu do dysz o małych średnicach jest ograniczone praktycznie do zera. Mowa tu szczególnie o systemach gaszenia mgłą wodną. Kolejną ważną kwestią jest brak elementów stalowych, dzięki czemu nie ma ryzyka korozji, co wiązałoby się z częstszymi wydatkami eksploatacyjnymi.
Wykonanie z płyt tworzywa ułatwia czyszczenie zbiornika przez służby utrzymania poprzez nieograniczone możliwości dezynfekcji i mycia zbiornika pod ciśnieniem. Idąc dalej, taki zbiornik z płyt modułowych ma stosunkowo niską masę. Dzięki wysokiej sztywności materiału i solidnej konstrukcji wewnętrznych kratownic nie dotyczy Cię ryzyko pęknięć zbiornika nawet mimo wspomnianej niskiej wagi. Pewnie przyznasz, że dla wielu inwestorów ważną korzyścią będzie czas realizacji. Ma to duże znaczenie, przede wszystkim jeśli chodzi o okres wyłączenia instalacji z ruchu. Budowa zbiorników z płyt modułowych Multipower zamyka się na ogół w kilku dniach. To powoduje, że przerwy w pracy instalacji są w porównaniu do innych technologii wykonania zbiorników naprawdę krótkie. Dzięki braku konieczności ingerencji w konstrukcję budynku, czyli na przykład wyburzania ścian czy poszerzania otworów drzwiowych, jako biuro projektowe nie musisz analizować części konstrukcyjnej czy zastanawiać się, którą ścianę można wyburzyć. Nie musisz też rozbudowywać opracowania projektowego czy modyfikować planu BIOS. Jako inwestora ominą Cię dodatkowe koszty i wydłużony przez prace remontowe czas realizacji. Pomijając kwestie finansowe, taka ingerencja w konstrukcję budynku bywa czasami utrudniona czy wręcz niemożliwa ze względu na rodzaj obiektu, na przykład jeśli chodzi o wiekowe kamienice. Czy zgadzasz się z tego typu argumentami? Okej. Zastanawiasz się, jak w praktyce buduje się takie zbiorniki, z jakiego materiału, czy są one wytrzymałe i bezpieczne. Zacznijmy więc od materiału konstrukcyjnego, którym są płyty modułowe o nazwie Multipower. Stąd pochodzi nazwa technologii budowy takich zbiorników, czyli Amargo Multipower. Płyty wykonane są z polipropylenu kopolimeru. Nie są to standardowe pojedyncze płyty lite. Są to dwie płyty lite zespolone tak zwanym plastrem miodu, czyli wewnętrznymi żebrami usztywniającymi, które występują w dwóch wariantach rozstawu. Dlatego też czasem nazywa się je płytami sandwichowymi. Ta konstrukcja wpływa na wysoką wytrzymałość ścian zbiornika. Wymiary pojedynczej płyty pozwalają bez problemu wnieść ją na przykład przez otwory drzwiowe, co sprawia, że w miejscu, w którym może stanąć zbiornik, jest praktycznie niczym nieograniczone. Rozbudziłem nieco Twoją wyobraźnię. Pewnie już rozmyślasz, jak przebiega montaż takiego zbiornika. Już mówię.
Po zaprojektowaniu zbiornika, czyli dostosowaniu jego gabarytów do wymaganej pojemności czynnej i kubatury pomieszczenia, odpowiedniego zaplanowania wzmocnień wewnętrznych i rozmieszczenia króćców, prefabrykowane płyty transportuje się na miejsce i wnosi pojedynczo do miejsca posadowienia. Oczywiście, jeśli warunki na to pozwalają, możliwe jest wniesienie i zainstalowanie gotowego zbiornika, ale w rzeczywistości dotyczy to głównie nowo budowanych obiektów. Konstrukcję takiego zbiornika stanowi płaszcz prostopadłościenny. Zależnie od warunków usytuowania zdarzają się też nietypowe kształty, na przykład przypominający literę L. Dla przykładu taki zbiornik o pojemności ponad 160 m3 montowaliśmy dla jednego ze szpitali, w którym kształt był dostosowany do specyfiki pomieszczenia, jak również istniejących konstrukcji wsporczych stropu, żelbetonowych pionowych słupów. Możliwość tworzenia takich kombinacji to bez wątpienia kolejna zaleta konstrukcji modułowej. Korpus, czyli ściany zbiornika, wykonuje się ze wspomnianych płyt Multipower, natomiast dno i sufit z płyty litej. Wszystkie płyty scala się ze sobą za pomocą tak zwanego zgrzewania doczołowego, spawania gorącym powietrzem lub spawania ekstruzyjnego, co daje wysoką szczelność łączeń. Od wewnątrz konstrukcja zbiornika jest wzmacniana płytami wspawanymi pod kątem 90 stopni. Na ogół wygląda to tak, że im zbiornik przybiera bardziej kształt sześcianu, tym takich wzmocnień jest mniej, im prostopadłościanu, czyli będzie dłuższy, węższy, wyższy, takich wzmocnień będzie więcej. Dzięki wzmocnieniom zbiornika od środka możesz go ulokować możliwie blisko ścian, wykorzystując możliwie maksymalnie przestrzeń, którą dysponujesz. Zbiorniki modułowe na wodę, tak jak każde inne, dodatkowo wyposaża się w króćce, przyłącza, rurociągi zasilania, zasuwy, zawory, systemy sterowania, systemy pomiaru poziomu wody, czy też komunikację z centralnymi systemami sterowania zainstalowanymi w budynkach. Taki kompletny magazyn wody zapewni Ci niezawodność i bezpieczeństwo przez wiele lat użytkowania zbiornika. Jeśli chcesz poszerzyć swoje kompetencje, poznać nowe technologie lub zwyczajnie zainteresowało Cię rozwiązanie pozwalające na magazynowanie większych ilości wody wewnątrz budynków, zapraszam Cię do pobrania poradnika dotyczącego wewnętrznych zbiorników na wodę. Link znajdziesz w opisie pod filmem.
To naprawdę obszerna pigułka wiedzy, włącznie ze wskazówkami projektowymi, dzięki którym dowiesz się, na co zwracać uwagę, jeśli chodzi o planowanie pojemności czynnej, gabarytów zbiornika. Przekonasz się także, jaki procent pojemności zabierają wzmocnienia wewnętrzne lub jak sobie radzić ze strefami martwymi. W poradniku znajdziesz także sposób na ułatwienie oraz przyspieszenie swoich codziennych obowiązków projektowych dzięki wykorzystaniu bibliotek Revit, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.